Noc otwarcia Gamescomu już za nami, a wraz z nią masa cudownych zapowiedzi. Kontynuacja Hollow Knighta jednak istnieje i w Silksonga zagramy jeszcze w tym roku. Teraz czekać tylko na Bloodborne na PC. Zadowoleni powinni być fani niecodziennych połączeń. Polscy twórcy Ghost Runnera tworzą Souls-like'a w czasach wojen napoleońskich i Valor Mortis rzeczywiście wygląda jak pozycja warta zainteresowania. Nowy zwiastun Call of Duty, odgrzewanie kotleta, Lords of the Fallen z 2023 otrzyma swoją kontynuację, a akcja sequela zabierze nas 100 lat po wydarzeniach z jedynki. Twórcy nazywają grę niezależną kontynuacją, która tworzona jest w oparciu o bezpośrednie sugestie społeczności. Ledwie otrzymaliśmy remaster jedynki, a na horyzoncie gotuje się kontynuacja. Dawn War 4 zagramy w przyszłym roku, a za grę wyjątkowo nie będą odpowiedzialni oryginalni twórcy, a zespół King Art Games, znany z gry Iron Harvest. Powraca LEGO Batman. Legacy of the Dark Knight zaoferuje nam otwarty świat, który będzie można przemierzać choćby Batmobilem oraz system walki przypominający ten z serii Arkham. Została zapowiedziana największa aktualizacja w historii World of Tanks, która wprowadzi 16 nowych maszyn, w tym 11 tier. Ponadto zmianom ulec ma 350 już istniejących czołgów, a sama gra ma być bardziej responsywna. W Europa Universalis 5 zagramy już 4 listopada i tanio nie będzie. Za samą grę podstawową zapłacimy 275 zł, a opcja z trzema DLC na start wyniesie nas prawie 390. Ach, ten paradoks i jego polityka wydawnicza. Po Wukongu seria Black Myth otrzyma sequel z podtytułem Zhong Kui. Szczegóły jeszcze nie są znane, choć zapewne będziemy mogli spodziewać się kolejnej historii opartej na chińskiej mitologii. Daj znać w komentarzu, co tobie spodobało się najbardziej.